Dzień dobry moi drodzy, moje zaproszenie dla Was na warsztat, warsztat online Techniki Tafti w praktyce. Sprawdź proszę termin tego warsztatu w tytule tego filmu i w jego opisie. I teraz tak, kogo ja zapraszam na te warsztaty? Oczywiście widzę każdego bardzo chętnie i z otwartym sercem. Jednocześnie dobrze byłoby, gdybyś już cokolwiek wiedziała na temat technik tafti i żebyś znał, znała podstawowe pojęcia, czyli takie na przykład jak slajd docelowy, zamiar zewnętrzny, technika imitacji, scenariusz, manekin, tego typu bardzo podstawowe pojęcia. I teraz, co ja chcę Wam dać na tych warsztatach? Przede wszystkim zależy mi na tym, żebyśmy wyjaśnili sobie, co znaczą te pojęcia, bo one są tak trochę <laughs> nie z tego świata, że bardzo często jest tak, że nasz umysł nie za bardzo wie, o co tu chodzi, albo e, umysł myśli, że wie, a w praktyce okazuje się, że chyba niekoniecznie. Czyli z jednej strony e, chcę i wyjaśniam na tym warsztacie, co znaczą tak naprawdę te pojęcia, jak to przyłożyć do życia, e, żeby to było skuteczne, żebyśmy osiągali swoje cele, żebyśmy żyli spełnionym życiem i w takiej lekkości, i żebyśmy manifestowali e, nowe wizje życia albo swoje marzenia. Czyli z jednej strony będziemy wyjaśniać te pojęcia i będziecie ich doświadczać. Dla mnie to jest najcenniejsze, że na tym warsztacie można doświadczyć. Ten warsztat jest też dla osób, które czują, że wiem, o co chodzi, ale chyba nie potrafię do końca tego zrobić. No to tym bardziej Cię serdecznie zapraszam, bo na tym warsztacie będziemy robić. Czyli będziesz mógł, mogła doświadczyć i sprawdzić, czy robisz to dobrze. No i, i też na tym warsztacie em, każdy ma takie doświadczenie, może poczuć, może sprawdzić, który punkt tej manifestacji i tego osiągania celów jest takim trochę wrażliwym punktem dla niego. E, z różnych powodów, tak? Bo nie bardzo czuje temat, bo nie bardzo go rozumiał, albo na przykład nie potrafił <laughs> wejść w dane pojęcie i zrobić coś prawidłowo. Czyli e, zapraszam każdego, każdego, kto chce z lekkością osiągać cele, manifestować marzenia i już troszeczkę o tafti wie. Pamiętajcie proszę, że techniki tafti eh, to jest tylko jedno z narzędzi mm, osiągania celu, manifestowania. Um, I to jest świetne narzędzie. Jeżeli ktoś się tym interesuje i chce zmiany w życiu i, i jest to praca mentalna, praca z umysłem, praca z wyobrażeniem, praca z serduchem, z energią. Jeżeli tym się interesujesz, to te warsztaty na pewno em, są dla Ciebie. Warsztaty trwają dwie godziny i przez te dwie godziny przechodzimy niejako po kolei cały proces. Czyli po pierwsze sprawdzamy, jaka jest Twoja intencja, bo bez intencji nie zadzieje się absolutnie nic. Po drugie, doświadczamy, czym jest nasze centrum dowodzenia. Tak prowadzę te warsztaty, tak kieruję trochę Waszym procesem, żeby Wam było łatwo doświadczyć. A zatem e, zaczynamy od wejścia w swoje centrum do, dowodzenia, doświadczenia tego, jak się w to wchodzi, co tam się dzieje i czym w ogóle jest, jest to centrum dowodzenia. Kolejną rzeczą to wyjaśniam bardzo dokładnie zamiar wewnętrzny i zewnętrzny. To się bardzo często myli, my bardzo często nie potrafimy sobie ułożyć, czym jest zamiar zewnętrzny i, zewnę- i wewnętrzny, jaka jest różnica. I, i to bardzo precyzyjnie wyjaśniam na przykładach, więc można <laughs> zobaczyć, czy rzeczywiście posługuję się zamiarem zewnętrznym i ćwiczymy uruchamianie warkocza splotu zamiaru zewnętrznego, czyli po prostu warkocz tafti, tak? Ćwiczymy to, więc jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, że robisz to dobrze, czy robisz to dobrze, to na warsztacie będziemy to robić. Kolejną rzeczą jest slajd docelowy. I tutaj znowu Cię prowadzę, żeby ten slajd docelowy był po pierwsze Twój, po drugie, żeby, żeby wzbudzał Twój entuzjazm, żeby wzbudzał te najlepsze wysokowibracyjne emocje. I pracujemy ze slajdem docelowym. E, uruchamiamy go na końcu naszego warkocza i przeprowadzę się przez cały ten proces, bo chodzi o to, że jak zrobisz go raz, to już potem będziesz wiedziała, wiedział, że robisz to dobrze i już potem samodzielnie będziesz mogła, mógł wchodzić w slajdowanie, w wyświetlanie kadru.
I też będziesz mieć taką pewność, że po prostu robisz to dobrze, bo to chyba jest najczęstsza taka wątpliwość, którą słyszę, czy ja to robię dobrze. Um, no więc slajd docelowy, później opakowujemy to w amalgamat. Tłumaczę, czym jest amalgamat. Każdy znajduje sobie swój własny amalgamat i też przeprowadzam Cię przez taki proces, um, nazwijmy to kotwiczenia amalgamatu w Twoim życiu. Kolejny punkt to jest technika imitacji i tu znowuż Cię prowadzę i też wyjaśniam, czym jest technika imitacji. I na sam koniec jakby to wszystko, co zrobiliśmy, e, zbieramy to i łączymy w tej metodzie trójruchu, bo my już wszystko podczas tego warsztatu, wszystkie kroki potrzebne do metody trójruchu przejdziemy, sprawdzimy, zrobimy i teraz to wszystko pięknie połączymy w całość. E, I tak naprawdę to już potem tylko od Ciebie będzie zależało, e, jak często, z jakim skupieniem i z jakim zaangażowaniem, a jednocześnie lekkością i radością będziesz stosował techniki tafti, żeby one jako jedno z narzędzi wspierały Twoje osiąganie celu i manifestowanie Twoich marzeń. E, Z rzeczy technicznych. Spotkanie trwa dwie godziny. Spotykamy się online na platformie Zoom. Spotkanie jest nagrywane, a zatem po naszym spotkaniu dostaniesz nagranie tego spotkania, żeby jeszcze być może będziesz potrzebowała, potrzebował obejrzeć sobie jeszcze raz. Być może moje prowadzenie Ciebie w tym, w tej podróży będzie dla Ciebie przydatne i dlatego będziesz sobie często oglądał to nasze spotkanie. Więc to nagranie będzie dla Ciebie. Bardzo e, będzie miło, e, jeżeli będziesz miał odpaloną kamerę, będziemy się widzieć, będziemy się słyszeć. Jednocześnie, jeżeli jest jakikolwiek problem, jakaś taka trudność albo jakiś taki nawet dyskomfort, że nie chcesz się pokazać, to też jest, to też jest dobrze, to też ja Cię zapraszam. Czasami są jakieś techniczne wyzwania, a czasami po prostu nie chcemy. I ja to bardzo szanuję, więc będzie miło, jak się zobaczymy, ale jeżeli się nie zobaczymy, to i tak jesteś przyjęta, przyjęty, witam Cię z serducha i na pewno skorzystasz z tego warsztatu. E, cena również sobie sprawdź w e, opisie. No i co?
I zapraszam Cię na to spotkanie, jeżeli czujesz, że ono jest dla Ciebie. Jeżeli czujesz je serduchem, że po prostu chcesz, bo wtedy wyniesiesz sobie z niego największą wartość. Także termin w tytule i na dole w opisie. Jak się zapisać na to szkolenie? Najprościej, po prostu w opisie tego filmu masz do mnie maila i numer telefonu i po prostu napisz, że chcę wejść na te warsztaty. Przesyłam Ci wtedy numer konta albo robisz mi blika na telefon z daną kwotą i ja dzień przed naszym spotkaniem wysyłam Ci linka do, e, do naszego spotkania i do tego warsztatu. Także wszystko jest bardzo proste, w lekkości, w radości, w otwartości, w zaufaniu i po prostu niech się dzieje, niech płynie, korzystaj, no żebyś miał, miała takie życie, o jakim marzysz.